Witajcie, tu Andrzej z witryny Świat Ducha. Chciałem powiedzieć na temat mojej teorii narcyzmu. Jak widzę zjawisko narcyzmu, jak widzę to, jak funkcjonuje osoba narcystyczna. Bardzo często na YouTubie widać filmy na temat narcyzmu, w których jest opisywane, jak osoba narcystyczna się zachowuje. Tłumaczone są te zachowania. Są te filmy dla osób, które się spotkały z narcyzem, no i najczęściej niestety ucierpiały. Takie związki z osobą narcystyczną potrafią mocno dać w kość, dużo kłopotów osobom, które są z osobą narcystyczną. Jest to bardzo często zachwianie równowagi takiej związkowej. To znaczy, że osoba narcystyczna nie chce dawać tyle drugiej stronie, co druga strona daje narcyzowi. I jest kłopot, bo osoby będące z narcystycznymi osobami czują gniew, niechęć, poczucie skrzywdzenia, wykorzystania, czują urazę, gorycz. To wszystko jest odczucie po takim narcystycznym nadużyciu, czy wręcz dręczeniu. Skąd się to bierze? Dlaczego to tak powstaje? Otóż trzeba się przypatrzeć samej osobie narcystycznej. To jest osoba, w której jest wewnętrzne dziecko. Zresztą w każdym z nas jest wewnętrzne dziecko. Tyle, że u narcyza jest ono bardzo skrzywdzone, zranione. Osoba narcystyczna nosi tam rany i dlatego poszukuje uwagi, dlatego poszukuje wsparcia dla siebie. Poszukuje kogoś, kto by się zajął nim czy nią. Ma takie wewnętrzne zranienie, ból wewnętrzny. I to, co robi, że stara się znaleźć kogoś dla siebie, często do związku, <clears throat> to jest dlatego, że szuka tak naprawdę terapeuty, psychoterapeuty dla siebie szuka. A jest to takie szukanie, poszukiwanie, powiedzmy sobie, zupełnie nieświadome.
I opowiem dzisiaj o żonach i przeżyciach żon, i o dzieciach i przeżyciach dzieci też. I taki związek narcystyczny, jak jest żona, to żona to jest kobieta, która zwykle chciała wejść w związek z mężczyzną i patrzy, a tutaj taki wspaniały mężczyzna, tak się świetnie prezentuje, tak pokazuje, jakie są jego możliwości, jakie są jego zdolności, potencjały. Ach, no wspaniały mężczyzna, to trzeba z nim wejść w relację, w związek, trzeba... I tak kobiety bardzo często wchodzą w takie związki. Tylko nie wiedzą, <clears throat> że narcyz, osoba narcystyczna też myśli sobie, o, potrzebuje wsparcia dla siebie. Będę dla tamtej osoby dobry, będę dla niej atrakcyjny, będę pokazywać różne rzeczy, będę ją wspierać, ale uwaga jest potrzebna mi jest potrzebne wsparcie wewnętrzne. Osoby narcystyczne wręcz wybierają takie osoby, które są wrażliwe, pomocne, współczujące. I narcyzi bardzo chcą tego współczucia dla siebie. Dlaczego? No bo mają tam kłopot w sobie. <clears throat> Także narcyz ma potrzeby wewnętrzne i będzie dążył do tego, żeby dostać tą uwagę, dostać to zrozumienie, akceptację. To jak w psychoterapii. Będzie szukał psychoterapeutki dla siebie. Natomiast żona będzie potrzeby zewnętrzne widzieć i u siebie i no, będzie mieć na przykład dzieci, dzieci potrzebują opieki, pieniędzy potrzeba na dzieci, na dom. I tego będzie chciała żona od narcyza wymagać. No bo się przecież oświadczył, bo się przecież zdecydował na małżeństwo. <clears throat> Niestety żona nie zdaje sobie sprawy, że potrzeby wewnętrzne tego mężczyzny są bardzo, bardzo duże. Są tam po prostu potrzeby leczenia, uleczenia tego wewnętrznego dziecka. Inaczej mówiąc, zranionej duszy, tak? <clears throat> I żona będzie brana jako <clears throat>